Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Marcin ma x złotych, Jacek o 5 złotych więcej, a Olek 3 razy więcej niż Marcin. Ile pieniędzy mają w sumie? No to tutaj mamy napisane, że Marcin to nasza niewiadoma, czyli Marcin ma x złotych. Jacek o 5 złotych więcej od Marcina, czyli jest to x plus 5. A Olek 3 razy więcej niż Marcin. A razy więcej oznacza mnożenie. Ile pieniędzy mają w sumie? I mamy x plus x plus 5 plus 3x. Tu mamy x plus 5, no to mamy 1 plus 1 to 2 plus 3, 5x plus 5. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.